Natalia Czerwonka, wicemistrzyni olimpijska Soczi, zwyciężczyni 62. plebiscytu Gazety Wrocławskiej na sportowca roku. Pani Natalio, gratulujemy. Jest Pani zaskoczona tym sukcesem?
Na pewno zaskoczona, bo stali obok mnie tacy sportowcy jak Maja Włoszczowska, jak Małachowski, także takie osoby, które dla mnie są wzorem do naśladowania i z których ja biorę przykład. I będąc na tej scenie, trzęsły mi się niesamowicie nogi i powiedziałam to Mai, a ona mówi, no faktycznie trzęsą ci się, także niesamowite nerwy, powiedziałabym, że zbliżone do tych emocji, które towarzyszą mi na starcie.
Bo Pani rok temu również była w naszej dziesiątce, ale wtedy wyręczył Panią brat, więc teraz to był Pani debiut na naszej scenie.
Był dla mnie debiut, ja dziękuję za wszystkie oddane na mnie głosy kibicom, bo to im dostarczam emocji, też dla kibiców się takie rzeczy robi. Jednak chciałabym przeprosić za to, co teraz powiem. Mam nadzieję, że przez najbliższe 3 lata na tym balu mnie nie będzie, bo zima będzie pracowita.
Czyli dopiero po kolejnym medalu Igrzysk Olimpijskich Zimowych, tym indywidualnym oczywiście.
Tak, stawiam się, odbieram pierwszą nagrodę. <laughs>
Proszę jeszcze powiedzieć, krótko wyjaśnić tą historię z rowerem i z letnimi igrzyskami. Pani poważnie myśli o takim starcie?
Myślałam poważnie. Na razie na mojej drodze stanął traktor, aczkolwiek w promocję kolarstwa i Narodowego Projektu Rozwoju Kolarstwa aktywnie się włączam, także na pewno pierwsze starty w roku 2015 to będą starty rowerowe.
Powiemy tutaj, że specjalnie panią Natalię bierzemy do pasa, ponieważ jest w szpilkach i podobno lekarz byłby bardzo zły, to prawda?
Byłby bardzo zły, ale ja go tak przyzwyczajam do tego, że robię rzeczy, na które on mi nie pozwala. Także widzę się z nim za tydzień i na pewno powiem mu o tych szpilkach i jeszcze paru innych rzeczach, które robię, a nie powinnam.
Dziękujemy bardzo. Natalia Czerwonka, najlepszy sportowiec Dolnego Śląska w 2014 roku i miejmy nadzieję kolejna medalistka Igrzysk Zimowych z Dolnego Śląska. Dziękujemy, miłej zabawy.
Dziękuję bardzo.